Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Być może są w Twoim otoczeniu osoby, na które patrząc na to, co robią, wydaje Ci się wręcz niemożliwe, jak one tak funkcjonują, że ich doba chyba składa się z 48 godzin, a nie tak jak Twoja z 24. Wykonują tyle różnych zadań, mimo tego, że mają rodzinę, mają własny biznes, a mają tego czasu na bardzo dużo różnych zadań, a mają również w tym wszystkim czas na swoje jakieś pasje i wydaje Ci się to w ogóle niewyobrażalne, jak tak można funkcjonować. Przypomina mi się wtedy jakby czas studencki, gdzie tak naprawdę tego czasu było dużo, niezbyt wiele obowiązków, a ciągle wydawało się, że tego czasu jest za mało na wszystko. Im bardziej jakby ten rytm dnia, moje życie zapełniało się wszystkim i założenie rodziny, dzieci, własny biznes, to nagle doszło do takiego momentu, że rzeczywiście tych zadań jest dużo więcej. Ja je jestem w stanie wykonać. Kiedyś, jakbym patrzyła na taką osobę, to wydawałoby mi się właśnie wręcz niemożliwe, że można tyle rzeczy wykonywać, funkcjonować, że ta doba tak naprawdę <laughs> chyba jest z gumy i można ją rozciągnąć dowolnie. Ale właśnie nie. To właśnie jest jakieś takie poczucie, że mając więcej obowiązków, można więcej wykonać. Im więcej jest takich elementów dodatkowych, to mając świadomość tego, ile czasu na co się przeznacza, można je wykonać. I też jest taka świadomość, takie moje przekonanie, że jeżeli czegoś nie zrobię od razu, to prawdopodobnie tego nie wykonam wcale. Więc nawet jeżeli jest podział na te rzeczy ważne i pilne, ważne, niepilne, nieważne i pilne i nieważne i niepilne, to tu dalej obowiązuje ta zasada, że jeżeli czegoś nie zrobię od razu, to nie zrobię tego wcale. Więc nie może być tej prokrastynacji, odwlekania, tylko brać się do działania. I to jest bardzo istotne, bo można wszystko pięknie poukładać i mieć poczucie zapchanego kalendarza, ale nic z tym nie robić. Tylko ważny jest właśnie ten podział na to, co jest ważne i pilne, co my musimy zrobić. I jeżeli to wszystko jest dobrze poukładane, to tak naprawdę jest czas na wszystko.
A jeżeli nie jest to w żaden sposób poukładane, gdzieś mamy jakieś poczucie, świadomość, że coś mamy do zrobienia, no to umysł będzie tak funkcjonował zgodnie z tym, że jest coś do zrobienia, nie mam określonego czasu wyznaczonego na to, no to mogę przeznaczyć na to cały dzień, tydzień, bez znaczenia. A jeżeli są te wyznaczone konkretne zarysy, konkretne godziny, terminy, to umysł zupełnie inaczej funkcjonuje. I to jest bardzo ważne. Jeżeli to nie pomaga, to też ważne może być dla Ciebie rozpoczęcie zadania i skupienie się na nim przez pierwsze 5 minut. I prawdopodobnie będzie tak właśnie, że będziesz kontynuować je dalej. Trzeba znaleźć taki swój sposób na siebie i też dokładać sobie jakieś dodatkowe zadania, żeby ćwiczyć się w tym porządkowaniu czasu, porządkowaniu dnia. I z czasem zobaczysz, że niby tych zadań jest więcej, niby tych obowiązków jest więcej, ale przez umiejętne rozplanowanie, przez świadomość tego, ile czasu przeznaczasz na daną rzecz, jesteś w stanie zrobić więcej i za chwilę twoi znajomi, patrząc na ciebie, będą mogli powiedzieć, że twoja doba to chyba ma 48 godzin, bo tyle rzeczy jesteś w stanie wykonać, a mimo tego nie jesteś zmęczony i jeszcze masz czas właśnie na spotkanie z przyjaciółmi, na jakąś swoją pasję. I do tego powinniśmy dążyć, do takiego poukładania tego wszystkiego, bo im damy więcej luzu i takiego niepoukładania, nieuporządkowania, no to umysł będzie z tego korzystać. Wtedy będzie jedną rzecz rozciągać w czasie i nie będzie cię dopingował, motywował w tym działaniu. Więc zastanów się, co tutaj jest dla ciebie ważne i działaj zgodnie z tym. Zastanów się, co na ciebie działa, co ma na ciebie wpływ, żeby to wszystko sobie zaplanować i poukładać. Dla mnie, przypomnę Ci jeszcze raz, najważniejsza jest zasada, że jeżeli nie zrobię tego od razu, to prawdopodobnie nie zrobię tego wcale. Cześć!